To nie jest żadna walka z wykluczeniem komunikacyjnym. To jest bujda na resorach. Nie wiem, czy słyszeliście, w jaki sposób Platforma Obywatelska chce rozwiązywać problem wykluczenia komunikacyjnego. Ano tak, że chce umożliwić 17-latkom zdobycie prawa jazdy. Trzeba powiedzieć sobie jasno, to jest bujda na resorach i po prostu PR-owa zagrywka, bo tak poważnego problemu społecznego nie rozwiązuje się w taki sposób. A jeśli mówimy o prawdziwej walce z wykluczeniem transportowym, to tak naprawdę rozwiązania są proste. Potrzebujemy większych, częstszych kursów autobusów i pociągów. Tutaj za mną widzicie pociąg Polregio. To jest przewoźnik, który co roku przewozi największą liczbę pasażerów w naszym kraju na polskich torach. To właśnie do tych pociągów wsiadamy najczęściej, jeżeli jedziemy do pracy, do szkoły, na studia czy załatwić swoje sprawy. Wiecie, dla wielu osób, które mieszkają w małych miejscowościach, na wsi czy w mieście, tak, posiadanie auta jest koniecznością. Ale po pierwsze, nie każdy może sobie na to pozwolić, nie każdy ma prawo jazdy i nie mówimy tylko tutaj o młodych osobach. Wiele starszych osób także takich uprawnień nie posiada. I co? Mają siedzieć w domu według Platformy Obywatelskiej? Ja się na to nie zgadzam. No dobra, to ja jadę. Do zobaczenia na miejscu.